Hej kochani, witam Was w kolejnym pakowaniu kalendarza, a dzisiaj coś super, a mianowicie kalendarz z Hobby Horsem. I mamy tutaj wybraną maść przez osobę kupującą, maść, a raczej rasę. I oczywiście jest to mój standardowy, uwielbiany przez wiele osób fiordzik. Wyszedł on tak, jest on z minki piaskowego, tutaj ma ślicznego irokeza oczywiście zrobionego, grzywkę ma dwukolorową, nosek wycieniowany, realistyczne chrapki, do których można sobie wsadzać śmiesznie palce i takie zwykłe, standardowe oczka. Także w kalendarzu będzie to nasz numerek jeden. Jakby to było ostatnie okienko, to sama bym nie mogła wytrzymać i bym otworzyła. A nie o to chodzi, żeby robić komuś niefajnie i pod górkę i go męczyć. Także damy fiordzika jako okienko numer jeden. Także żeby osoba, która odpakowuje kalendarz, mogła prawie od razu się nim nacieszyć, zależy czy odpakuje, odpakuje go przed grudniem czy nie. I damy do niego taką oto o, karteczkę i na niej sobie napiszemy numerek jeden. Dobra, a więc konik sobie trafi do osobnego opakowania, więc go odkładam na razie na bok, a my zajmiemy się tymi standardowymi naszymi brązowymi opakowaniami i znajdę sobie, na razie przygotowałam do dwunastu sobie je, a później będziemy dokładać więcej, bo jest to kalendarz duży, czyli dwadzieścia cztery okienka. Je się tutaj tak sprytnie na samym dole składa. Ja nie za bardzo lubię to robić, ale no cóż, taka praca, a więc lecimy sobie z okienkiem numer dwa, do którego myślę, że standardowo, jak mnie znacie, trafi sobie dereczka. Jest to taka szara z ładnymi perełkami i z takim niebieskim obszyciem. Derka zrobiona z polaru, szary, uniwersalny kolor, wydaje mi się, że do wszystkiego pasuje, a perełki dodają takiej, wiecie, nutki elegancji do tego zwykłego polarku. Także mamy dwójeczkę i sobie tym razem chyba może wybierzemy taśmę z Mikołajem. Co wy na to? Jeszcze jej nie testowałam, także zobaczymy. Odwijam i mikołajowe głowy zaraz będziemy <laughs> ciąć. A więc bierzemy sobie standardowo, jak oglądaliście poprzedni odcinek, oczywiście zapraszam na niego, bo nagrywam to jedno po drugim, testowo sprawdzając, czy lepiej Wam się ogląda takie podzielone odcinki, właśnie na przykład codziennie wrzucane, czy odcinki wrzucane rzadziej, ale za to, które są dłuższe, także dajcie znać również w tym filmie, co Wam się lepiej ogląda, czy chcecie odcinki cały, tak jakby tydzień wypuszczane, czy jeden, a długi, co wolicie, czy dostać odcinek od razu na przykład. I mamy tutaj dwójeczkę. Teraz szukam sobie trzy.
które jest właśnie tutaj. I do trójki zgadnijcie, co będzie. Podpowiedź brzmi oczywiście, że uwielbiam kompleciki i będzie coś pasującego do, nausz- do derki. Już się wygadałam, czyli nauszniki również w tym samym stylu, z tymi samymi obszyciami i również mają w sobie, na sobie raczej perełki. Wyglądają w ten sposób. Takie oto cute nauszniczki lecą do okienka numer trzy. Do czwóreczki myślę, że damy sobie cordeo w neonowym, zielonym kolorze i z takim fajnym frędzelkiem tutaj na końcu. Mi się mega podoba ten sznurek, on wygląda mega realistycznie, tak jak u prawdziwych koni dosłownie. Także dzięki temu z tym cordeo będziecie profesjonalnie bardzo wyglądać, a cordeo jest mega szybkie, przyjemne do założenia. Jak Wam się nie chce zakładać ani kantarów, ani ogłowi, męczyć się z tymi sprzączkami, to zarzucacie po prostu cordeo na szyję i lecicie albo w teren, albo na trening nawet skokowy. Dajcie znać, czy skakaliście kiedyś na prawdziwym koniu na cordeo. Ja jestem mega ciekawa i ja nie miałam jeszcze tej przyjemności. Chyba nagram aż odcinek Siwusi, jak ona zareaguje na cordeo, bo jeździłyśmy na cordeo tylko raz, ale to tylko tak jakby na chwilkę dla wspomagania było oczywiście założone ogłowie. Jednocześnie kierowałam i cordeo, i ogłowiem, także wydaje mi się, że to się nie liczy. A spróbujemy sobie założyć tylko cordeo i myślę, że to było niezłe wyzwanie dla nas. Teraz składamy sobie piąteczkę. Dobra, do okienka numer pięć leci taka maska z kryształkami na nachrapniku, na kości nosowej raczej. I ona ma takie wzorki w urocze ślimaczki, także to leci do piąteczki. Do okienka numer sześć, czyli na Mikołajki, trafia kantarek w kolorze brudnego różu z takim futerkiem na paskach policzkowych oraz na nachrapniku. I tutaj z przodu ma okucia trzy D, jeśli chcielibyście zakupić takie okucia e, lub inne czanki, na przykład hakamory lub inne wędzidła, to również serdecznie zapraszam na Vinted lub na Instagrama. Tam możecie napisać, albo na Vinted są chyba wystawione już gotowe, wydrukowane okucia, także jeśli chcecie, dajcie znać. Serdecznie Was tam oczywiście zapraszam. W siódemce jak był kantar, no to oczywiście musi być uwiąz i tutaj mamy przykład haczyka wydrukowanego w trzy D w wersji S C, czyli mały rozmiar haczyka. I pakujemy sobie go do siódemki, a jeśli Wy chcecie zamówić taki kalendarz adwentowy, to spieszcie się, bo już mam coraz mniej miejsc i jeśli zamówicie na przykład tydzień przed grudniem, to nie daję Wam takiej gwarancji, że zdążę się wyrobić przed pierwszym, więc jeśli chcecie kalendarz, to możecie najlepiej już teraz napisać na Instagramie albo poproście w komentarzu, to podrzucę Wam link do O L X-a. Postaram się go również wklepać w opisie, więc tam też będziecie mogli sobie zerknąć i napisać pod dowolnym jakby ogłoszeniem, że po prostu jesteście zainteresowani kalendarzem i tam sobie ustalimy wszystkie szczegóły. A teraz lecimy z ósemeczką i zastanawiam się, co możemy do tej ósemki wrzucić ciekawego i fajnego. Jejku, te pudełka będą mi przysparzały chyba najwięcej problemu i najwięcej czasu mi zjada zawsze składanie ich. Ok, mamy pięknie złożone. Pamiętajcie, że wszystko musi być idealnie. Ja każdy kalendarz staram, staram się, żeby wyglądał idealnie i jak najbardziej estetycznie. Także do ósemeczki myślę, że możemy sobie dać takie oto frędzelki. Był kantar, to niech teraz będą frędzle, które można sobie do niego założyć. Tutaj z boku mają takie haczyki, pętelki, które można właśnie założyć na pasek potyliczny i można sobie z tyłu związać, zapiąć kantar na sprzączkę, albo równie dobrze do haltera, do ogłowia, również w formie naczółka dać sobie te frędzelki i one nie dość, że fajnie wyglądają, to jeszcze będą Wam odganiały muchy i wszystkie inne niepotrzebne owady, bo teoretycznie taka jest ich funkcja, a ich fajny wygląd to przy okazji, umówmy się. Także mamy ósemeczkę i do dziewiątki. Hmm. Skoro były frędzelki, to teraz może damy sobie coś dla grzywy, a mianowicie jest to taki fajny grzybeczek. Tutaj ma naklejone cyrkonie, także A S M R można sobie fajnie robić. I zawiązuję sobie dziewiąteczkę i lecimy do dziesiątki. A do dziesiątki damy sobie halterek, który ma tutaj taki nachrapnik z futerkiem w środku, więc mega milusi w kolorze czerwonym, więc pasuje tematycznie co do świąt. Do jedenastki trafią kokardki na grzywę w kolorze granatowym. Wydaje mi się, że granatowy jest w miarę uniwersalny i do wielu rzeczy będzie pasować. Także to będzie okienko numer jedenaście. Do dwunastki trafią wodze do haltera w kolorze różowym, do czerwonego wydaje mi się, że będą ok pasować. I również mają detale, które pasują, czyli czarne futerko przy sprzączkach, przy karabinczykach. Także mamy połówkę kalendarza i są tutaj właśnie wozy do wcześniejszego halterka.
Teraz będziemy mieć trzynaste okienko i będzie tutaj bacik z taką brokatową końcówką i ja go pakuję do innych opakowań, bo do tych małych oczywiście się nie mieści, tylko muszę go zawinąć, żeby nie prześwitywały, co jest w środku. A więc tak wygląda spakowana trzynastka, a teraz zabieramy się za czternaście i całą resztę okienek. Do czternastki damy sobie i myślę, że wodze, albo może damy frędzelki, które są w kolorze różowym i będą one pasować do późniejszego okienka. Także wrzucamy je sobie do czternastki. Zaczyna mi brakować e, głowowo-mikołajowej wstążki, także będę mieszała już teraz z tą brokatową czerwoną, ona też jest mega ładna. Następnie szukam sobie piętnastki. Może tak będzie lepiej i tak będzie bardziej chronologicznie. Ok, mamy piętnasteczkę, ja sobie składam, a do niej trafi prawdopodobnie karta konia, która wygląda w ten sposób. W środku można sobie wpisać wszystkie informacje o koniu, jego pochodzenie, przeznaczenie i moja ulubiona tabelka z osiągnięciami. Można sobie wpisać, jakie miejsca się zajęło w zawodach. Jeśli chcecie, to można sobie pobrać z mojego Instagrama. W zakładce wyróżnione jest dostępna wersja do druku, także jeśli chcecie, możecie wydrukować właśnie takie paszporty dla swoich koników z mojego Instagrama darkunicorn_stable, na którego Was oczywiście serdecznie zapraszam. Zwijam kartę konia w rulonik i leci ona do środka okienka numer piętnaście. Do szesnastki damy sobie takie kordo, które ma wplecione tą milusią taką włóczkę, dzięki temu, dzięki czemu jest takie trochę bardziej mięciutkie. Mi osobiście ono się mega podoba. Także wkładamy do okienka numer szesnaście. Dodatkowo jest w takich fajnych kolorach kojarzących mi się osobiście na przykład z gumą balonową albo coś w tym stylu. Także zakręcamy szesnaście. Do siedemnastki trafi sobie taka mozaikowa derka tutaj z czerwonymi gwiazdkami zapinana na podwójny rzep. Ona ma właśnie taką ala mozaikę, trochę wężu skórę, trochę liście. Także mega ciekawy wzorek. Dodatkowo jest fajna, rozciągliwa, więc do wielu koników się dopasuje w miarę taki uniwersalny rozmiar. Do osiemnastki, jak oczywiście mnie znacie, trafią meczujące nauszniki również z tym samym wzorkiem i tutaj z gwiazdeczką, gwiazdeczką na czole. One również są z fajnego, rozciągliwego materiału. Wiem, że wiele osób ma na przykład problem z dobraniem nauszników dla swojego hobby horse'a, także zawsze staram się, żeby to wszystko było w miarę elastyczne i żeby się dopasowywało do uszek Waszych wierzchowców, także mam nadzieję, że będą pasować. A jeśli macie jakieś nietypowe koniki, to również dajcie znać w swoich zamówieniach, uwzględnię to właśnie na przykład w przygotowywaniu nauszników. Także lecimy do dziewiętnastki, a do dziewiętnastki wsadzimy sobie chyba smaczki Jest tutaj precelek oraz taki paluszek ala z gwiazdkami, takimi ze wzorkami w gwiazdki lekkie, takie trochę galaksji, brokacik, także takie dwa smaczki. I do tego, żeby nie było za pusto, również lecą czerwone ślinianki, tak żeby nie było tylko, że jakieś tam dwie pierdółki są w dziewiętnastce, no to dodatkowo dodaję jeszcze ślinianki. Dobra, mamy już tutaj mniej więcej rozplanowaną końcówkę kalendarza, a więc wyszło mi o jedną rzecz więcej niż przewidywałam, więc damy sobie dwie rzeczy po prostu do jednej dziurki i mam nadzieję, że ta osóbka się oczywiście ucieszy, a więc składamy sobie dwudziestkę i ta dwudziestka właśnie będzie tą szczęśliwą, mianowicie są dwie rzeczy. Taki oto mega ładny naczółek z brylancikami w środku i taki ruchomy flexi jednorożec w kolorze Aurora, świetna zabawka antystresowa, mega fajnie wygląda. On również jest dostępny do kupienia na moim Vinted, a jeśli się wyprzedały, to dajcie znać, jeśli chcecie kupić, to wydrukujemy oczywiście nowe takie koniki i sobie zaklejamy numerek dwadzieścia. W okienku dwadzieścia jeden będą takie trzy charmsy. Mamy tutaj misia, napój bubble tea oraz uroczą białą kaczuszkę. Także lecimy z dwudziestką jedynką i charmsik w środku. Do dwudziestki dwójki trafiają wodze w kolorze czerwonym, które pasują do haltera z tam jakichś pierwszych dni. Także składam sobie pudełeczko i takie czerwone wodze. W dwadzieścia trzy również będą wodze, akurat mi się tak poskładały i tutaj możecie zobaczyć różnicę pomiędzy małymi a dużymi karabinczykami. I tutaj mamy właśnie haczyki duże w rozmiarze L. Na razie mamy tylko właśnie te dwa rozmiary, ale będę kminiła coś pomiędzy właśnie tymi małymi a dużymi, a będą one prawdopodobnie bardziej wydłużone. Także właśnie jeśli chcecie zamówić sobie haczyki, to również serdecznie zapraszam do napisania do mnie wiadomości. Tam chętnie odpowiem na Wasze wszystkie pytania, w razie czego mamy również inne kolorki druku. A więc to są oczywiście wodze do ogłowia, które będzie w ostatnim okienku. Zaraz zobaczycie jakie, bo jest naprawdę mega fajne. A mianowicie w pudełku numer dwadzieścia cztery będzie naklejka <laughs> konika, ale głównym kąskiem jest oczywiście ogłowie, które jest z hakamore, z czankami hakamore, właśnie również w tym kolorze Aurora, który się mieni na kilka różnych kolorów. Możecie to zobaczyć właśnie pod kątem. Każdy jest inny.
Ma do tego różową skórkę. Zamontowałam również wzmocnienia, tak żeby mieć pewność, że okłowie będzie służyło nawet na długie lata. Tutaj mamy zwykły parciany sznureczek, taśmę parcianą, która wygląda równie elegancko w połączeniu ze skórką. Oczywiście okłowie jest regulowane i pasujące na konika, który jest w kalendarzu. Także to jest dwadzieścia cztery i składam sobie to okienko. Dodałam tutaj dwie wstążki, żeby zaakcentować, że jest to koniec kalendarza. A więc to by było na tyle z dzisiejszego pakowania. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Ja te wszystkie paczuszki sobie umieszczę w kartonie już poza kadrem. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to wygląda, to zapraszam na poprzedni odcinek. Tam pakowaliśmy do kartoniku jeszcze dodatkowo. Do zobaczenia w kolejnych filmach, prawdopodobnie też z pakowania kalendarzy. Cześć i pa pa!